Drodzy bracia i siostry, pokornie błagajmy Boga Ojca, by pobłogosławił ten popiół, który nakładamy na nasze głowy na znak pokuty. Boże, Ty nie chcesz śmierci grzesznika, lecz jego nawrócenia. Wysłuchaj łaskawie nasze prośby i racz w swojej dobroci pobłogosławić ten popiół, którym zamierzamy posypać nasze głowy. Spraw, abyśmy uznając, że jesteśmy prochem i w proch się obrócimy, przez gorliwe pełnienie 40-dniowej pokuty otrzymali odpuszczenie grzechów i nowe życie na podobieństwo Twojego zmartwychwstałego Syna, który żyje i króluje na wieki wieków. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię.
Bliskie jest Królestwo Boże.
Nawracajcie się
Nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię. Bliskie jest Królestwo
Boże, nawracajmy się i